Co tam u was słychać? Czy ktoś dzisiaj przyjdzie, czy wszyscy ładną pogodą są zafascynowani? Powiem wam, że ładnie dzisiaj jest. Jak słyszycie, ptaszki śpiewa- śpiewają. Bardzo cieplutko. Coś niesamowitego, słoneczko ładnie świeci. Wiaterek już ucichł. Bo około południa to strasznie wiało, powiem wam u mnie. Ładnie się wszystko zaczyna zielenić. To mi się podoba. Także czy ktoś przyjdzie, czy ktoś nie przyjdzie. Bo coś ostatnio widzę, zasięgi mi strasznie spadły. Zobaczymy. O, jest pierwsza osoba. Siema Miłosz. Co tam u ciebie słychać? W końcu się doczekałeś do live'a, co? Też nie wiedziałem, czy robić, czy nie robić, bo kurczę, masakra, co się z tymi zasięgami zrobiło. Małgorzata, witaj. No masz rację, ci powiem, pogoda dzisiaj dopisuje, ładnie słoneczko świeci. Znakomicie, ptaszki śpiewają. Już to super. No i wracając do tych zasięgów, nie wiem, czy to problemy YouTube'a, czy co tu się stanęło, bo coś filmy mi przestały iść. Spadają, jak to się mówi, na łeb, na szyję. Ale może jutro się poprawią lepiej, bo dzisiaj to już masakra. Miałem w ogóle live'a dzisiaj nie odpalać. Tak słabe zasięgi. Ale mówię, zobaczę, co tam szkodzi. osiem osób. O tak, no. Pogoda ładna. Wróbelki ćwierkają, ptaszki śpiewają, słoneczko mi tu świeci prosto w oczy. Tak słabo widzę, przymrużam aż oczy. No, dzisiaj koło domku porobiłem, poogarniałem. I niebawem wam wrzucę filmik z tego, z betonowania placyku. Muszę jeszcze dograć końcóweczkę, ale to podejrzewam chyba w środę dogram, to gdzieś w następnym tygodniu wleci filmik. Tak, kolego, Polski. A i odnośnie tego, co tam betonik stawiamy, to będzie tam garażyk będzie stawiany. Też nagram jakiś pewnie osobny filmik. Eliza, cześć. Miłosz, to jeszcze cię trzyma? Kurczę, taka ładna pogoda, zamiast wyjść na dwór.
No, teraz jest siedemdziesiąt osób, nie? Ale żadnej łapeczki nie ma. Kurczę, nie wiem, nie doceniacie mnie czy co? Nie lubicie łapeczek klikać? Nie, powiem wam, że na tych live'ach to ciężko te łapeczki, bo trzeba wejść tam w trzy kropeczki i dopiero w łapeczkę. O, wielkie dzięki, już ktoś wrzucił i od razu liczba podskoczyła, dziewięćdziesiąt pięć osób. O, i tak to jest. No, powiem wam, że pogoda ładnie dopisuje, łapeczka poszła, super, cieszy mnie to, właśnie druga wskoczyła. O, i sto trzy osoby już, coś niesamowitego. Jak tak ros-, rosną widzowie, to aż się serce cieszy. Miner. Miner, z Indii jesteś? O kurczę, to tak daleko moje live'y sięgają? Eliza, super, wielkie dzięki, cieszy mnie to bardzo. O, i widzicie, sto pięćdziesiąt dwie osoby już, coś niesamowitego. Może i się poprawiły w końcu zasięgi. A widzisz, mama ci nie pozwala, no i czasem tak bywa. Mama się pewnie zna na rzeczy, także wie, co dla ciebie dobre, a co nie. No a wracając do tego placyku, także będzie tam stawiany garażyk, konstrukcja metalowa i z płyt warstwowych. Także roboty tam trochę jeszcze będzie, także nakręcę wam filmik. A betonik wyszedł znakomicie, kurczę. Tyle metrów we dwóch zalewaliśmy, zaciągnęliśmy, ładnie ugłaskaliśmy. Zobaczycie, jak się świeci. Można normalnie się przejrzeć na lustro. No dzięki, Małgorzata, że byłaś, również pozdrawiam. Eliza, nie wiem, kiedy będzie następny live, bo widzisz, to wszystko tak na spontanie. Także najlepiej to subskrybować, wtedy powiadomienia szybko przychodzą i można, o, Natalia, siema. No powiem wam, że ostatnio wrzuciłem filmik naprawy sprzęgiełka. Fajne urządzenie, kurczę, mieliśmy do rozsunięcia skrzyni, ale powiem wam, że ten filmik coś się nie wybił. Nie wszedł w YouTube'owy algorytm i coś się nie poleca innym. Nie wiem czemu. Tak, dokładnie, Miłosz, byłeś pierwszy. Bynajmniej pierwszy to napisałeś komentarz.
No i tak mnie cieszy. Dzisiaj koło domku sobie poogarniałem trochę trawkę, przystrzyg, przystrzygłem. Filmików parę porobiłem, szorcików powrzucałem, ale powiem wam, że coś dzisiaj masakra. Te szorty w ogóle nie, nie chcą się wybijać. A gdzie jest Hania? Kurczę, tego to ja nie wiem, Miłosz. Weź zadzwoń może do niej. A może też korzysta ze słoneczka, póki ładna pogoda. Nie będzie siedziała w telefonie. Ale fajnie, sto dziewiętnaście osób, coś niesamowitego. No masz rację, nie ma jej od kilku dni. Może postanowiła odpocząć od internetu, bo to powiem wam, że uzależnia strasznie. O, piesek u mnie szczeka. Widzi, że live'ika prowadzę, to daje swój głos. No. Może w zopu? Nie wiem, co to zopu. Kurczę, miałem jechać do fryzjera, ale widzicie, robota kurna i nie ma czasu do fryzjera jechać. Jak kończę robotę, to albo fryzjer zamknięty. Jak zaczynam, to przeważnie też jest zamknięty i ciężko do fryzjera, ale może w poniedziałek znajdę chwilkę i wyskoczę do fryzjera. Obciąć te włosy, bo już kurno siwych dużo nawychodziło, że hej. Nie, nie będę pokazywał pieska, bo jest daleko ode mnie, jego słychać tylko. A za mną kurczę Skania właśnie stoi, też odpoczywa. Ciężaróweczka i wywróteczka. I czeka na buraczki. Albo jaką inną robotę. No i pięknie. Pogoda już coraz lepsza się robi. Można na dworzu działać. Mniej czasu przy, przed telefonem spędzać. Że dzieje się, dzieje się. No. I tu sąsiada też słyszę, teraz pieski szczekają. Coś niesamowitego.
A u was też taka ładna pogoda? U mnie bezchmurne niebo, zobaczcie. Niegdzie, niegdzie są chmureczki, ale takie piękne, ładne, niebieskie. Miłosz, no możesz sobie sam usunąć. Sobie komentarze każdy może usuwać swoje. Ale tylko moderatorzy mogą czyjeś komentarze usuwać. Dobrze, także fajnie było was widzieć. Będę zmykał, bo to już dziesięć minutek live'ika pyknęło. Wielkie dzięki, że weszliście. Miło z wami pogadać od czasu do czasu, także trzymajcie się i zachęcam, oglądajcie inne moje filmiki. Pozdrawiam.